Przed nami weekend majowy. Kilka dni wolnego, które aż proszą się o podróż. Ale dokąd się wybrać? Zastanawiasz się, jak uniknąć tłumów i gdzie można liczyć na najlepszą pogodę? W tym odcinku porozmawiamy o miejscach, które warto odwiedzić w Polsce i Europie. Sprawdzimy też, jakie nowe kierunki pojawiły się w ofercie lotów z Gdańska i czy warto wynajmować auto na krótki wyjazd. Jeśli nie masz jeszcze planów na majówkę, to po tym odcinku na pewno coś wybierzesz. Marta Rybacka-Odolińska, zapraszam do wysłuchania rozmowy z cyklu Świat na horyzoncie. Moim gościem jest Dominika Czechowska, ekspert w obszarze turystyki, pełnomocnik dziekana Wydziału Biznesu do spraw relacji z otoczeniem społeczno-gospodarczym i wykładowca na Uniwersytecie WSB Merito w Gdańsku. Dzień dobry, Dominiko.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Marto.
Majówka już za pasem. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zaplanować, jak najlepiej wykorzystać te kilka wolnych dni. Powiedz proszę, jakie kierunki poleciłabyś na tegoroczny wyjazd? Gdzie możemy liczyć na najlepszą pogodę?
Biorąc pod uwagę możliwości łatwej komunikacji z Gdańska, myślę tutaj o lotach w bardziej ciepłe miejsca i dostępne właśnie z naszego miasta, to oczywiście Cypr, Egipt, Turcja. Ale jeżeli to już miały być kraje europejskie, to tutaj mamy trochę inną sytuację. Jeżeli Włochy, to południe, czyli na przykład loty do Brindisi, ale nie zachodnie wybrzeże, czyli na przykład Amalfi, bo z doświadczenia wiem, że w czasie majówkowym właśnie na tym wybrzeżu pada deszcz i mamy bardzo, bardzo dużo burz. Podobnie we Francji. Region Normandii będzie również deszczowy, chłodny, wietrzny. I też mówię to z własnego doświadczenia poprzedniej majówki, gdzie spędzaliśmy właśnie na terenie Francji, zwiedzaliśmy Normandię w strugach deszczu 11 stopni, a otrzymywaliśmy zdjęcia przepięknej pogody w Polsce. Oczywiście najlepiej byłoby poczekać z wyborem do czasu sprawdzenia warunków pogodowych, ale nie zawsze jest to możliwe. W związku z tym podejmujemy zawsze pewne ryzyko pogodowe, ale to jest podróżowanie.
No właśnie, wiemy już, gdzie możemy liczyć na dobrą pogodę. Wspomniałaś o tych najlepszych miejscach pod tym kątem. A powiedz nam, jeżeli marzyłby nam się wyjazd bez tłumów, to dokąd powinniśmy się wybrać? Jakie miejsca w Polsce i Europie są najrzadziej wybierane przez turystów?
Najrzadziej wybierane są miejsca trudno dostępne logistycznie, No, gdzie musimy poświęcić więcej czasu na dojazd. I też są to miejsca mało popularne w modnych nośnikach social mediowych. Wynika to z faktu tendencji do wygodnego i szybkiego przemieszczania się. Tym bardziej, jeśli planujemy wyjazd typu city break na kilka dni, no to nie możemy poświęcić zbyt dużej ilości czasu właśnie na samo przemieszczanie się i podróżowanie się, bo wrócimy zmęczeni zamiast wypoczęci. Odnosząc się do szukania inspiracji podróżniczych, kierujemy się informacjami, które znajdujemy w internecie. Zatem im mniej popularne miejsce, tym będzie tych informacji po prostu mniej. Przykładem będzie Albania, która od wielu lat stała się modna, ale jeszcze nie na tyle, że możemy tam mówić o overturizmie. I spójrzmy na Albanię. Wybrzeże, a góry. Wybrzeże bardzo modne, uczęszczane, są połączenia lotnicze, a góry już niekoniecznie wymagają jednak dojazdu, zaangażowania i nie jest to już tak modne miejsce, czyli rzadziej wybierane przez turystów w celu odwiedzenia.
W odniesieniu do podróży w popularnych okresach, takich właśnie jak długie weekendy czy letni sezon urlopowy, często słyszymy takie pojęcia jak overbooking i overtourism. Czy mogłabyś proszę wyjaśnić, co one oznaczają?
Pierwszy overtourism to turystyka masowa, czyli oparta na efekcie owczego pędu. No, mamy tendencję do naśladowania osób, z którymi się chcemy utożsamiać i konsekwencją tego zjawiska jest ogromne zatłoczenie, przeludnienie spowodowane nadmiarem zwiedzających, podkreślam zwiedzających, czyli takich osób, które wjeżdżają do danego miasta czy do danej atrakcji turystycznej nawet na 2-3 godziny, nie spędzają tam czasu takiego pobytowego, czyli na przykład z noclegiem. Przykładem tutaj będzie Wenecja, Rzym, Sopot, nawet Gdynia Orłowo, Barcelona, Dubrownik. W tych miejscach wprowadzane są regulacje albo muszą być wprowadzone regulacje. W przypadku Wenecji jest to właśnie bilet wstępu do miasta, ale uwaga, to nie jest tak, że w każdym dniu my ten bilet musimy kupić. Tutaj lokalne władze bardzo mądrze zarządziły rozkładem właśnie odwiedzających to miasto w trybie tygodniowym, czyli płacimy tylko w określonym czasie i określonych dniach w weekend, ale możemy spokojnie zwiedzać miasto bezpłatnie w innych dniach. Podobne regulacje, uwaga, wprowadzane są w naszym rodzinnym już mieście Sopocie, w Dolnym Sopocie. Zostaną wyłączone, znaczy ograniczone dla ruchu zewnętrznego, czyli dla turystów 3 ulice, gdyż po prostu mieszkańcy nie mogą dojechać do swoich domów.
Overbooking, proszę Państwa, to definicja, której boimy się i powinniśmy się bać. To jest sytuacja, w której hotel lub linia lotnicza sprzedaje więcej miejsc niż ma do dyspozycji. I uwaga, jest to dozwolone prawnie. Jak uniknąć? Absolutnie nie ma stuprocentowej recepty. Sama <laughs> uległam takiej sytuacji i wiem od naszych studentów, absolwentów specjalności obsługi ruchu lotniczego, iż takie sytuacje mają miejsce codziennie na naszym lotnisku w Gdańsku. Jeżeli chodzi o linie lotnicze, podpowiadam Państwu, aby ograniczyć sytuację overbookingu. Musimy dokonać jak najszybszej odprawy, najlepiej wykupić płatne miejsca w samolocie, no i unikać bardzo popularnych terminów. Jeżeli chodzi o hotel, czyli moich własnych doświadczeń, uległam takiej sytuacji overbookingu, czyli hotel, w którym miałam 2 miesiące wcześniej zarezerwowany pokój. Jak się okazało, po przyjeździe tego pokoju już nie było, dlatego że jednocześnie sprzedane zostało <laughs> dwóm gościom. I oczywiście otrzymałam propozycję innego miejsca noclegowego, natomiast ona już nie była tak atrakcyjna, zatem musiałam na własną rękę po zwrocie środków przez obiekt szukać innego miejsca noclegowego. To nie jest sytuacja bardzo komfortowa, ale musimy się liczyć z takim zagrożeniem. To, co, proszę Państwa, w tej sytuacji też doradzam, to zachowanie spokoju, jednak jest to podróżowanie, czyli spędzanie wolnego czasu.
Wiemy już, jakie działania, kroki możemy podjąć w przypadku overbookingu, zwłaszcza w odniesieniu do połączeń lotniczych. Natomiast pozostaje nam jeszcze pytanie, jak uniknąć overtourismu i szczególnie w tym najbliższym okresie, w majówkę.
Znaczy, ja tak powiem troszkę przekornie, że overtourism kreują sami turyści. Także proszę tutaj nie mieć do nikogo pretensji i podpowiadam, że w majówkę, aby uniknąć takiej sytuacji przeludnienia w danym miejscu docelowym, po prostu nie zwiedzać i nie korzystać z popularnych atrakcji turystycznych. I pamiętam też własne doświadczenie z Bukowiny Tatrzańskiej właśnie w majówkę, kiedy już wsiadałam do samochodu, żeby 1 maja, uwaga, jaki pomysł, odwiedzić Dolinę Pięciu Stawów, ale na szczęście pani z recepcji zapytała się, a gdzie ja się wybieram? No, jak się dowiedziała, że właśnie w to przepiękne i urocze miejsce, to powiedziała, proszę pani, proszę natychmiast <laughs> wysiąść z samochodu. My panią transportem hotelowym odwieziemy właśnie do Doliny Pięciu Stawów, bo zobaczy pani, co się po drodze będzie działo. I proszę państwa, korek miał 11 kilometrów. Ja bym w tym samochodzie w celu dojazdu do tej atrakcji turystycznej stała kilka godzin. Po prostu nie planujemy spędzania wolnego czasu jak wszyscy.
Czyli te najbardziej popularne miejsca, takie jak właśnie wspomniałaś, Bukowina Tatrzańska czy zagraniczna, Barcelona, Wenecja, odwiedzamy poza takimi popularnymi okresami. Zgadza się?
Zgadza się, w miarę też naszych możliwości dostępowych, jeżeli chodzi o urlop, tak? No bo wiadomo, że mamy wolne dni i chcielibyśmy je optymalnie wykorzystać, ale majówka jest szczególnym terminem, jeżeli chodzi o Polskę, bo rzeczywiście to my w Polsce mamy taki długi <laughs> weekend majówkowy, ale we Włoszech też 1 maja jest wolny, jest to też święto pracy. Zatem sprawdźmy te informacje, zanim zaczniemy planować nasz wakacyjny czas.
Oferta naszego trójmiejskiego portu lotniczego stale się rozwija. Czy w ostatnim czasie zostały wprowadzone jakieś nowe, ciekawe połączenia lotnicze z Gdańska?
Tak, jak najbardziej. Fantastyczna Madera. Obowiązkowo polecam tą przepiękną, zieloną, ciekawą portugalską wyspę. Jest też bezpośredni Dubaj, jest Zanzibar, ale on jest oczywiście z międzylądowaniem. Wrócił Neapol. Proszę Państwa, koniecznie całe wybrzeże Amalfi przed nami, Capri. Uwaga, tam nie jeździmy autem, ale do tego wrócę. Wróciła też Walencja. Planowany duński też port lotniczy umożliwiający nam zwiedzenie Legolandu. Bratysława to dwa miasta właściwie w jednym, bo obok kilkadziesiąt kilometrów od Bratysławy Wiedeń. I oczywiście przypominam o Teneryfie, która no też jest wspaniałą wyspą, tylko uwaga, musicie Państwo dobrze wybrać teren Teneryfy, który chcecie zwiedzić, żeby nie natknąć się na bardzo popularne miejsca turystyczne, tylko właśnie miejsca bardzo pięknie położone na północy wyspy. Jest Werona dla narciarzy, też piękne miejsce do zwiedzenia, ale też, uwaga, podpowiadam, moim zdaniem i w mojej opinii bardzo ciekawą przygodę z Gdańska, bo uwaga, od 15 września do taboru wagonów podróżujących z Gdyni do Pragi będzie dołączony wagon sypialniany. Ja nie wiem, jakie Państwo macie wspomnienia z dzieciństwa, wczesnego dzieciństwa, ale dla mnie podróż kuszetką no to było absolutne wydarzenie i ja na pewno się wybieram i skorzystam z moją wnuczką. Pojedziemy do Pragi właśnie wagonem sypialnianym.
Tutaj oczywiście mówimy o 15 kwietnia, prawda? Przejęzyczenie.
Aha, tak, oczywiście, od 15 kwietnia.
Jakie dobre praktyki warto wykorzystać na taki krótki, 4-7-dniowy wyjazd, tak aby był maksymalnie wygodny? Czy warto wynajmować auto i może podpowiesz nam, jak się spakować, żeby nie żałować żadnej zbędnej rzeczy w walizce?
Proszę Państwa, ja rekomenduję ograniczenie bagażu, bardzo mądre ograniczenie bagażu. Naprawdę nie musimy zabierać zbyt dużej ilości rzeczy i pakujemy się w miarę możliwości do bagażu podręcznego, czyli nienadawanego. Bez problemu, oczywiście z wyjątkiem nart, czy z wyjątkiem podróżowania na przykład z dwójką dzieci, zapakujemy się w bagaż podręczny na 7 dni. Unikamy też hubów lotniczych, to jest na przykład Frankfurt, tak, czy Heathrow, dlatego że tam nasz szczególnie bagaż nadawany no, może zaginąć. Uważajcie też, szanowni państwo, jak łączycie linie lotnicze, no bo czasami no, nie ma innej możliwości, tylko no, wykupienie biletów właśnie przez połączenie z dwóch linii lotniczych. To też trzeba wziąć pod uwagę, jaki jest czas oczekiwania, no bo jeżeli pierwszy samolot się spóźni, to drugi już <laughs> na nas nie poczeka. Przemyślenie i zaplanowanie naszej wyprawy. Nie zawsze, proszę Państwa, wynajmowanie auta jest najlepszą opcją, dlatego że możemy czekać długo na lotnisku na przejęcie auta, jeżeli to jest na przykład popularny termin. No, różne rzeczy się mogą wydarzyć i to też wiem <laughs> z własnego doświadczenia. Zupełnie niezależnie ode mnie zostałam właśnie przerysowana na Majorce <laughs> i są to potem kilka godzin, niepotrzebny czas spędzony na wyjaśnieniu sytuacji. A znowu w Grecji pojechaliśmy samochodem w góry, a już zapomniałam, ponieważ no, w obecnym aucie, którym posiadam, są automatyczne światła, wyłączyć świateł. Już nie wróciliśmy z tych gór, musieliśmy czekać na dodatkowy transport, <laughs> który nas...
Jaka historia!
Tak. No ja bym mogła tutaj jeszcze i będę Państwu bardzo, bardzo dużo moich przygód opowiadać. Są to na przykład takie przygody jak ugryzienie mnie w Grecji przez największego na świecie żółwia. To zostawię już na następne nasze spotkanie. Proszę Państwa, wracając jeszcze do wynajmu auta, czyli na przykład Wybrzeża Amalfi zapominamy, tam już nawet nie można jeździć własnym autem, są wyłączone niektóre trasy, natomiast są fantastyczne lokalne połączenia promowe. Tam przemieszczamy się wodą, nie lądem, bo będziemy bardzo, bardzo długo musieli dojechać. Cinque Terre to pociągi. Wybrzeże Apulii całe, gdzie mamy teraz lot właśnie z Gdańska, również pociągi. No chyba że chcemy zobaczyć dodatkowe miejscowości, Bardzo ciekawe, jak na przykład miejscowość Matera, gdzie był nagrywany James Bond. 90%, proszę Państwa, miasta jest w skale, wykutych w skale. I tam też nocujemy w tych skałach, także niesamowite miejsce. No i tam rzeczywiście musielibyśmy dojechać samochodem. Sprawdźcie Państwo, dlatego że rzeczywiście wynajem auta może wiązać się z dodatkowym czasem, który musimy spędzić na wynajmie, też czynnikiem poznawczym. No może nie zawsze jest to konieczne, więc przygotowanie do podróży w zależności od tej naszej destynacji jest najważniejsze.
Bardzo dziękuję, Dominiko, za te wszystkie cenne informacje i za naszą dzisiejszą rozmowę. Moim gościem była Dominika Czechowska, ekspert w obszarze turystyki, pełnomocnik dziekana Wydziału Biznesu i wykładowca na Uniwersytecie WSB Merito w Gdańsku.
Dziękuję bardzo.